Zdecydowana większość kupujących nie ma własnych środków na zakup mieszkania, musi się posiłkować kredytem. Jak się zabezpieczyć w sytuacji, gdy podpisujemy umowę przedwstępną zakupu mieszkania, płacimy sprzedającemu zadatek, ale nie mamy pewności, czy otrzymamy taki kredyt. Musimy bowiem pamiętać o tym, że decyzja kredytowa zostaje wydana przez bank dopiero wtedy, gdy przedstawimy bankowi umowę przedwstępną. Przy zawieraniu umowy przedwstępnej sprzedający musi mieć jakieś zabezpieczenie, że rzeczywiście jesteśmy zainteresowani zakupem i wówczas pobiera zadatek. Bank wydaje decyzję kredytową dopiero na podstawie umowy przedwstępnej kupna-sprzedaży nieruchomości. I tu się pojawia właśnie taki problem, bo może się przecież okazać, że decyzja będzie odmowna, tymczasem nabywca zapłacił już sprzedającemu zadatek. Rola zadatku jest taka, że zabezpiecza sprzedającego takie mieszkanie w sytuacji, gdyby nabywca się po prostu rozmyślił. W tym czasie przecież mógł znaleźć inne osoby, które mogły ten lokal nabyć. No, każdy nabywca, który wstaje w takiej sytuacji, ma po prostu stres. Przed tym można się zabezpieczyć, wpisując odpowiednie postanowienia do tej umowy przedwstępnej.